Posłuchaj mnie bardzo uważnie. Większość traderów nie przegrywa przez brak wiedzy czy złe strategie. Większość traderów przegrywa właśnie dlatego, że nie kontroluje swoich emocji. Wyobraź sobie taką sinusoidę. Ja Ci tą sinusoidę teraz narysuję, żebyś dokładnie to zrozumiał. Wyobraź sobie sinusoidę. Na górze jest euforia, a na dole jest panika. Więc rysujemy sobie teraz sinusoidę. O, coś mi się popsuło. Ołówek. Dobra. Wyobraź sobie sinusoidę. To jest właśnie sinusoida. I teraz, co jest na górze? Na górze jest euforia, więc napiszę E. Na dole jest panika, więc napiszę P. I teraz podążaj bardzo uważnie za tym wszystkim, co dzisiaj mówię. To jest bardzo ważne. I słuchaj, na tej właśnie huśtawce większość traderów traci pieniądze. Kupują, gdy wszyscy są podekscytowani i sprzedają właśnie w panice, gdy rynek spada. I ty też pewnie znasz to uczucie. Z pewnością znasz to uczucie. To jest, można powiedzieć, nawet nie można powiedzieć, to jest błąd początkującego. Jeśli nie nauczysz się kontrolować swoich emocji, żadna strategia tak naprawdę cię nie uratuje. To jest bardzo, bardzo ważne. Tylko zrozum, że na górze jest euforia, na dole jest panika. I co się dzieje w określonych momentach? Posłuchaj, trading to jest po prostu zwykła huśtawka emocjonalna. Na górze jest euforia, rynek rośnie i czujesz się jak geniusz. Więc co robisz? No, wrzucasz większe pozycje, bo teraz na pewno pójdzie jeszcze wyżej, a potem nagle jest spadek i co? No gówno, no. Nic nie ma. Myślisz, że zarobisz, a tu okazuje się, że jest zupełnie inaczej. Właśnie to się dzieje. Na euforii, o, ale fajnie, o, ale źle, o, ale fajnie, o, ale źle. I to się cały czas twoja historia powtarza. I jak ty masz w ogóle zarobić? Potem rynek wraca do góry i myślisz sobie, dobra, dobra, teraz kupujemy, teraz kupujemy. Tu jest znowu panika i to tak się toczy. Nieważne, czy to idzie do góry, czy to idzie cały czas w dół, nieważne. To nie ścieśniamy teraz tego wykresu. I teraz patrz. Narysujemy sobie takiego ludzika. To będziesz, powiedzmy, że to będziesz ty. Tak? I uśmiechasz się, jesteś łysy, wyłysiałeś. Nie masz już włosów, musisz iść na przeszczep. Ale jak masz zrobić sobie przeszczep włosów, jak wszystkie pieniądze przewaliłeś, bo nie znasz podstawowych zasad panowania nad swoimi emocjami. Dlatego teraz oglądasz ten film, żeby to zrozumieć, dlatego się skup. Skupienie jest bardzo ważne, to jest waluta numer 1. Także tutaj masz tego ludzika. I co on sobie myśli? Napiszę M. Dlaczego M? Muszę szybko wejść lub muszę szybko wyjść. Czyli mamy M, M. Cały czas jest to samo. I to jest najprostszy schemat, w który wpada 80% traderów. On, czyli można powiedzieć ty, nie handlujesz świadomie, handlujesz swoimi emocjami. Każdy ruch ceny odpala w tobie jakiś strach albo chciwość. I to jest właśnie największy wróg. Czyli nie chodzi to, że rynek jest twoim wrogiem, tylko ty sam jesteś swoim wrogiem. Właśnie dlatego tracisz, bo jesteś swoim wrogiem. Nie będę pisał po całości. W, wróg. Jesteś swoim wrogiem. Profesjonalista nie daje się bujać. On jest po prostu naturalny. Ty o, tak o, jak statek na morzu. Podczas jakiegoś sztormu, podczas jakiegoś deszczu i tak dalej, i tak dalej. Nie, ty masz być neutralny. Masz być neutralny, czyli N. Ty masz być neutralny i to dajemy sobie tutaj w kółeczko. Neutralny, neutralność. N, zapamiętaj to słowo. N to słowo naturalny i tą literkę N. Można powiedzieć, ale N to nie jest słowo. Nie skupiaj się na tym. Nie na tym się skupiaj. Skupiaj się na merytoryce. Na tym, żeby kontrolować swoje emocje. Na tym, żeby przeanalizować, co ty robisz źle, dlaczego tracisz. A nie na tym, że ja powiedziałem, że N to jest słowo. Widzisz? Już pomyślałeś. Już chciałeś wstawić ten komentarz. I tu jest właśnie twój problem z mentalem. Profesjonalista, tak jak mówiłem, nie daje się bujać. On jest neutralny, patrzy na rynek chłodno i nie goni tych zysków, nie panikuje w stracie. On stoi tak o, po prostu stoi sobie ręce w kieszeni i jest niewzruszony. Bo tu nie chodzi o to, żeby zgadywać. Tu nie masz zgadywać. Chodzi o to, żebyś przestał zgadywać siebie. Jak przestaniesz zgadywać siebie, to wtedy zaczniesz osiągać dobre rezultaty. Bo jeśli nie panujesz nad swoimi emocjami, to żadna strategia ci nie pomoże. Ja ci od razu mówię, żadna strategia ci nie pomoże. Ale ty, kiedy wejdziesz w stan neutralności, to rynek zaczyna wyglądać bardzo prosto. Bo ty zaczynasz rozumieć siebie. I to jest właśnie przewaga. To jest bardzo właśnie bardzo ważna przewaga, czyli piszemy sobie P. Dzisiaj będzie nauka jak na alfabet, jak na lekcji polskiego, będziesz się uczył alfabetu. M, M, W, E, P, P, N. Ale to P jest ważne. Nie tutaj, panika. Nie, nie, tu. Przewaga. To jest właśnie ważne. Ty musisz czuć przewagę, musisz mieć tą przewagę. Swoją drogą to jest właśnie to, czego uczę w Prestige Trading, ale na nic się nie namawiam. Także kontynuujmy dalej. Chodzi o to, że to jest właśnie punkt, w którym odróżnia się amatorów od profesjonalistów. Amator daje się bujać, rynek rośnie, więc on rośnie razem z euforią. Rynek spada i on spada po prostu razem z nim.
Także pomyśl po prostu. Pomyśl teraz bardzo uważnie. Kiedy twoje emocje są na górce, czy widzisz rynek jasno? Nie, widzisz tylko swoje wyobrażenia o szybkim zysku. Tutaj, w tych momentach właśnie, w tych tutaj momentach, co widzisz? Widzisz zyski. Tutaj jest euforia, o ile ja zarobię i tak dalej, i tak dalej. To powiedz mi, czy ty podejmujesz decyzję racjonalnie? Bo tutaj wiadomo, że jest strach, tu jest panika, tutaj o właśnie w tym miejscu. I myślę, że już rozumiesz, że to nie jest racjonalne, ale czy tu na górze też rozumiesz, że nie myślisz emocjonalnie, że nie panujesz nad sobą? To jest bardzo ważne, bo jeśli tak, to co ty jesteś? Jesteś reaktywny, czyli reagujesz na to, co się dzieje na rynku. Jeśli jesteś reaktywny, to są fale, emocje, chaos i tak dalej, i tak dalej. A ty musisz nie być reaktywny, tylko musisz być świadomy. Czyli po prostu iść po linii prostej. Linia, spokój, neutralność. W taki sposób będziesz mieć lepsze wyniki. Więc mamy dwóch traderów w skrócie. Trader A reaguje i on zawsze jest o krok za rynkiem. Widzi wzrost, goni, widzi spadek, ucieka. On nie handluje rynkiem. Tu jest ten drugi ziomeczek. On handluje swoimi emocjami. On nie handluje swoją świadomością, zrozumienia swoich emocji, zrozumieniem świadomości rynku, analizy technicznej, stosowania się tabelki ryzyka itd., itd. Ale jest też drugi trader, trader B, czyli to jest tutaj ten trader B, ten na początku, czyli ty. On jest świadomy, on wchodzi w rynek neutralnie, ma plan. Jeśli cena dojdzie do jakiegoś tam poziomu, to on wchodzi. Jeśli cena zajdzie do jakiegoś poziomu, to on wychodzi. Zero emocji, zero żadnego stresu, jakiegoś zgadywania. I to jest właśnie różnica między przegranym, a tak naprawdę wygranym. Więc jakie jest dzisiaj meritum, jaki jest dzisiaj sens tegoż odcinka? Ano tego, żeby nie dawać się euforii i nie dawać się panice, a być co? Neutralnym, bo jak jesteś neutralnym, to co masz? Masz właśnie przewagę. I tak właśnie zyskujesz w tradingu.